Zadanie 60. Dla jakich wartości parametru m suma sześcianów różnych pierwiastków równania x kwadrat plus 3 w nawiasie m plus 1x plus 3m równa się 0 jest mniejsza od minus 27. Suma sześcianów, czyli x1 sześcian plus x2 sześcian ma być mniejsza od minus 27. No dobra, po pierwsze zauważmy, że bez względu na parametr m to jest równanie kwadratowe, czyli przy x kwadrat mamy po prostu jedynkę, nie musimy się tym przejmować. Mają być dwa różne pierwiastki tego wielomianu, więc delta musi być większa od zera. No a drugi warunek to właśnie to, co mamy napisane tutaj. No dobra, no i teraz je rozpracujmy jeden po drugim. Najpierw delta, policzymy deltę. Delta jest równa b kwadrat, czyli 3m plus 1 do kwadratu, minus 4 razy 1 razy 3m. No i to będzie równe 9 w nawiasie m kwadrat plus 2m plus 1 minus 12m, czyli 9m kwadrat plus 18m plus 1 minus 12m <clears throat> to się równa 9m kwadrat plus 6m plus 1. No i to, jeśli nie widzimy, no to liczymy deltą. Natomiast możemy zauważyć, że to jest 3m plus 1 do kwadratu. Chcemy, żeby to było większe od zera. Prawie zawsze takie będzie. Jedyny wyjątek, gdy 3m plus 1 będzie równe 0, czyli 3m równe minus 1, czyli m równe minus 1 trzecia. Wtedy to będzie równe 0, więc nie będzie większe. Więc chcemy, żeby m takie nie było. Czyli tutaj m należy do rzeczywistej z wyłączeniem minus 1 trzecia. No dobra, to jest ten pierwszy warunek. Zaznaczmy go sobie tutaj od razu. Teraz ten drugi, czyli chcemy, żeby x1 sześcian plus x2 sześcian było mniejsze od minus 27. Ok, no to co możemy tu zrobić? Przede wszystkim wzory skróconego mnożenia trzeciego stopnia. To jest x1 plus x2 razy x1 kwadrat minus x1 x2 plus x2 kwadrat. To ma być mniejsze od minus 27. No i to już znamy, więc sobie tylko przepiszemy. Natomiast tutaj Zauważmy, że to jest x1 plus x2 do kwadratu. Gdybyśmy to rozpisali, mielibyśmy x1 kwadrat plus 2x1 plus x2 kwadrat. Chcemy mieć zamiast tych plus 2x1, chcemy mieć minus x1, x2 zamiast 2x1, x2. No to musimy 3x1, x2 odjąć. I tyle. I możemy to już rozpisywać. X1 plus x2 to jest minus b przez a razy, tutaj znowu mamy minus b przez a do kwadratu minus 3c przez a. To ma być mniejsze od minus 27. No i teraz podstawiamy wyrażenia, które tutaj mamy. Więc minus b przez a. Nasze b to jest 3 razy w nawiasie m plus 1. Nasze a to jest 1, więc po prostu możemy tak o napisać. Nie musimy się tym a przejmować. A tutaj analogicznie minus 3m plus 1 do kwadratu i minus 3c przez a, czyli 3m przez 1, czyli po prostu 3m. I to ma być mniejsze od minus 27. No dobra, no to teraz trzeba by tutaj sobie dalej to rozpisać. A przepraszam, tutaj nie ma kwadratu, nie wiem czemu go napisałem. Tu jest tylko minus b przez a, tu jest do kwadratu. Ok. <clears throat> No to tutaj mamy minus 3m, albo inaczej, ja to napiszę tak, minus 3 m plus 1, tutaj będę uporządkował. Po pierwsze ten kwadrat skasuje minusa, więc będziemy mieć 9 razy m kwadrat plus 2m plus 1 minus 9m, mniejsze od minus 27. I teraz po prostu sobie podzielę przez minus 3, które tutaj jest. Zostanie mi m plus 1. Tutaj wymnóżmy 9m kwadrat plus 18m plus 9 minus 9m. I teraz znak nierówności się zmienia, bo dzielimy przez liczbę ujemną, a tu się robi 9. No i mamy m plus 1, a tutaj się zrobi 9m kwadrat plus 9m plus 9 ma być większe od 9. Ja sobie od razu to podzielę przez 9 i będziemy mieć m plus 1 razy m kwadrat plus m plus 1 ma być większe od 1. Teraz musimy to wymnożyć, więc wymnażamy. Więc będziemy mieć m do trzeciej plus m kwadrat plus m plus m kwadrat plus m plus 1 większy od 1. Jedynki się kasują. I porządkujemy m do trzeciej plus 2m kwadrat plus 2m ma być większe od 0.
M przede wszystkim przed nawias zostanie m kwadrat plus 2m plus 2 większe od zera. Teraz tu to nam da miejsce zerowe 0, natomiast tutaj delta 4 minus 8 ujemna, czyli to jest, nigdy nie ma miejsc zerowych, co więcej ramionka są do góry, więc ten nawias jest zawsze dodatni. Czyli tak naprawdę możemy przez niego podzielić i dostajemy, że po prostu m ma być większe od zera. Ok, no i to jest tyle. I to jest nasz drugi warunek, że m ma być większe od zera. Tyle wynika z tego drugiego warunku. Pierwszy, przypomnijmy, m różne po prostu od minus 1 trzeciej. No to jakby to jest ostateczna odpowiedź. M należy od zera do nieskończoności. Wtedy wszystkie tutaj warunki w tym zadaniu są spełnione. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.